Dzień dobry, czas wstawać. Co? Ojej, chyba zapomniałam o otwarciu centrum handlowego. Ale jeśli się pospieszę, będę mogła przygotować się na czas. Jedź ze mną. Pierwszy punkt, prysznic. Czym wymyjesz włosy? Racja, opcja A. Ciepło. Dodajmy trochę szamponu i zróbmy z niego pianę. Następnie spłucz i użyj ręcznika. Podoba mi się. Fajnie. Musimy oczyścić moją twarz. Czego użyjesz do mycia buzi? Dokładnie. Opcja A. Pomoże żel oczyszczający. <laughs> To prawie jak masaż twarzy. Świetna robota. Teraz pozbądźmy się trądziku. Niesamowicie! Dzięki masce można poczuć się jak w spa dla twarzy. Usuńmy to. O, moja skóra jest taka lśniąca. Co powiesz na nowe brwi? Tak, dobrze. Teraz muszę wyszczotkować zęby. Są takie białe. Zakończę czyszczeniem uszu. Co dalej? Aha, makijaż. Czym dodasz ustom połysku? Prawidłowa odpowiedź to B. Mój ulubiony podkład. Najpierw nałóż.
Beauty Blender zawsze tworzy najlepszy makijaż. Może jakieś rumieńce z sercami? Ślicznie. Kontynuuj z cieniami do powiek. Róż wygląda bardzo dobrze. Brakuje brokatu. To tyle. Chcę dodać trochę eyelinera. Uwielbiam moje nowe rzęsy. Wspaniale. Trochę szminki. A może dodamy trochę połysku? Bardzo dobrze. Pora na brwi. Wyglądam bosko. Następna jest fryzura. Czym przytniesz włosy? Dokładnie. Opcją A. Pora wysuszyć włosy. Ale to jest gorące. Teraz je uczeszmy. Pora wybrać nową fryzurę. Może ta? Nie podoba mi się. A może to? Nie, coś bardziej powiewnego. Spróbujmy. Nie tak to sobie wyobrażałam. Ostatnia. Tak, jest piękna. Chcę trochę to przefarbować. Lubię żółty, ale nie tym razem. Niebieski nie jest tak ciekawy. Ble, nie. Zielony to przesada.
Różowy jest tym, czego potrzebowałam. Czas zmienić strój. Wybierz letnie ubrania. Brawo! Opcja A. Zacznijmy od rajstop. Nie, potrzebuję czegoś innego. Chciałam rajstopy. Tak, ale... O, te kokardki są śliczne. O, dżinsy nie są na moją imprezę. Zbyt sportowo. Chcę coś różowego. Ta spódniczka pasuje do księżniczki. A co na górę? Nie, kolory nie są dopasowane. Eleganckie, ale za ciemne. Nie podoba mi się. Wygląda bardzo dobrze, wow! Słabo jeżdżę na desce. OMG, co to jest? Nie mój styl? Nie. Te buty są takie fajne. Czegoś brakuje. Nie. Nie jestem Skibidi Toilet. Nie jest źle, ale nie chcę tego. Ślicznie. Znalazłam swój idealny strój. Jestem prawdziwą księżniczką. Ale potrzebuję biżuterii. Które to kolczyki? Racja? Opcja C. Idealne dopasowanie. <laughs> Są puszyste, słodko. Ostatni krok to manikier. Czym spiłujesz paznokcie? Dokładnie, opcja C. Zawsze myj ręce. Mydło pachnie jak truskawka.
Użyj nożyczek do przycięcia pazurków. O, a może trochę spiłować? Ale fajnie. Są gotowe do nałożenia kleju do paznokci i tipsów. Jaki kolor wybrać? Spróbujmy innych. Nie pasuje. To jest spoko. Brakuje wzoru. Lubię urocze projekty paznokci. Przygotowałam się na czas.